Przywitaj się.
Siema.
No, jak będzie słuchać, to będzie. Idziemy tu, Nadia, ja muszę to wziąć. Poczekaj.
Mm, Nie pytajcie się, dlaczego jestem taka gruba.
No, bo ja mam drugi telefon też i ja tak samo jestem w takich grach właśnie taka, ale ja nagrywam na innym. Ale to najwyżej jak ja sobie kiedyś zrobię tam kanał i po prostu wam pokażę, który, bo zawsze mam z tym problem, żeby na przykład zawsze się zastanawiam, czy damy radę em, nagrać ten filmik tam, bo nie, nie będę po prostu wiedziała, czy wy to widzicie, czy nie.
Mm.
I po prostu ja pokażę wam, bo po prostu ma, mam bardzo drogą, na przykład pokażę wam na Nadii. My mamy, właśnie, gdzie ona jest? Ona gra? Wyszłaś.
E, ogólnie gram i teraz latam.
A, no to nie wiem, co ona zrobiła, pewnie Robuxy wydała coś.
Nie, nie mam Robux, to są za pieniądze akurat, to kupiłam.
A, a no to ogólnie mamy taką talię bardzo droga, ale ona w dużych grach nie działa, więc po prostu tak to jest, jak się kupi coś drogiego, ale gry wam nie pozwalają tego mieć.
I mam dwadzieścia dwa wygrane.
I tak to się dzieje po prostu. I my tak mamy z Nadią i na przykład gramy w Brookhaven, to jest normalne i fajnie się gra. Ale jak tak, to już jest przerąbane.
Chyba założyć wszystko pięć.
Przechodzimy obby.
Mm. A może będziemy grały w Murder?
Możemy za chwilę pograć. Mamy challenge, nie możemy spaść od teraz.
Dobra. O, a, to, to nie spadniemy, ale ja latam, wiesz?
A no to ty masz szczęście.
To i grubo.
No i spadło, no i zmieniamy grę. Uwaga, przyjedziemy do was, jak zmienimy grę. Dobra, wróciłyśmy po krótkiej przerwie. Czemu ja mam takiego skina? Dobra, my gramy oczywiście w modet, a nie w nic.
Też mam głupio.
Po prostu my gramy w modyfikowane, więc po prostu mam takie skiny. Mm. Dobra, nie mówimy sobie, kim jesteśmy. I proszę się nie obrażać, że się zabijam, bo Nadia tak lubi odwalić nam. No, więc dobra. Okej, dobra. Jak wy widzieliście, widzowie, ale ja nic nie widziałam. Ja nie wiem, ja podejrzewam jakieś na pewno innych oprócz Nadii. Nawet nie wiem, kto to, gdzie, jaki skin ma Nadia. Nadia, pochwal się, jaki masz skin, bo nie wiem. Różowy, powiedz. Dawaj, różowy masz, Nadia. A Nadia chyba, Nadia chyba poszła do toalety, sorry. Hihi. No trochę śmiesznie, trochę nie. Nadia poszła do toalety, więc ja się pomyliłam, sorry. I um, co ja mogę wam pokazać? Nie, no tu nie mam tych emotek fajnych, bo sobie kupiłam ostatnio. Ale wiecie jakieś dzielstwo? Nie, po prostu nie zdzierstwo, ale tyle kosztują te emotki, że w głowie się nie mieści, widzowie, serio. One kosztują tak dużo, że po prostu nie wiem.
No ale trzeba żyć, widzowie, jakoś z tym, że wydaję tyle robuxów na takie coś. Hmm, wezmę tego, nie nawet kto to... Fajne. Mi się podoba. Czy jeszcze moja bestii nie umarła? Nie umarła. Nie wiem, jakim cudem.
Dobra, siema.
O, wróciłam. Zapomniałam, że ty nie... Że ty...
Wróciłam z podróży na kabanosy.
Myślałam, że ej... Ja powiedziałam widzom, że Nadia nie odzywa się, a ty <laughs> naprawdę poszłaś do toalety i im to powiedziałam. Bo zapomniałam.
Nie, bo poszłam po kabanosa.
A no to poszła po kabanosa, jak słyszycie, nie? Kabanosy zawsze są, ale ja też lubię kabanosy, to szacunek.
Mm.
Jakiś Nadia gościu jest.
Ja ogólnie jestem... Ja ogólnie jestem innocentem.
Ja też byłam.
Ja tylko ogólnie jem orzeszki prażone.
Aha, mówię, że kabanosy.
Dobra, orzeszki prażone, co mnie to interesuje.
Pff, zabił cię teraz.
Mhm.
Jak on skacze? Co to? O. A to se tańczy, jak widzicie. No, ja też tak będę tańczyć, jak nie umrę w, w, pier- w drugiej rundzie. Nie wiem, ja chcę być murderem. Ale znając życie, my mamy z Nadią takie szczęście, że jak grałyśmy przed chwilą, czy tam kilka minut temu, to oczywiście byłyśmy po jeden raz, po dwa. Więc po prostu było, nie wiem.
No.
Było jak było, mam nadzieję, że raz będziemy murderami albo szeryfami. Pół. Pum, pum, pum. Dobra.
Dajcie na pewno Lenie suba i lajka.
No, Nadia zmusza, ale jak chcecie, to możecie zostawić. Nie zmuszam oczywiście. Hop. Możecie nawet jakiś komentarz miły. A poza tym, jak dostanę hejt, to sama im odpiszę hejtem. Proszę nie wnikać na przykład, że na przykład jest tam napisane, że nie jest kidam albo coś. Po prostu zablokowałam takich, um, kogoś tam zablokowałam, bo pisali mi bardzo niemiłe hejty. No więc tam po prostu moja przyjaciółka pisała i to zostało. Więc proszę nie oceniać, jak to tam wygląda. Więc spokojnie, nic tam...
Ej, jestem ogólnie, słuchajcie, jestem morderem.
Co? Uciekam od niej, ja, ja teraz idę, ja nie będę z nią siedzieć.
Aha.
Ja idę sobie usiąść na siedzenie. Hop, hop, siedzimy. Mam nadzieję, że mnie nie znajdzie. Nie mogę wyjść. To jest... Aha. Nie było tematu. No ogólnie nie było tematu. Ale przynajmniej wiem, kto jest i muszę na nią uważać, nie? A nie, przecież ja muszę dalej i tak uważać, bo ona mnie zabije, ja to wiem. Bo mi się wydaje, że ona po prostu mówi, że mnie nie zabije, ale i tak mnie zabiła w każdym momencie, jak była. Prawda? Przyznaj się.
Ale jak w ogóle cieszycie się na Wigilię już, bo ja się cieszę. Um, zjem Nadię na, jako rosołek na przykład. Nie rosołek, tylko barszcz. To zjem Nadię. Nie, no i Nadia będzie dobra, no. Nadia będzie pyszna na obiadek i na wszystko. Serio. Nie kłamię. Ja mówię prawdę. Nie wiem, ja bardzo lubię pierogosz. Pierogosz to jest najlepsza rzecz, którą możesz jeść na Wigilię. Z kapustą i grzybami. Eee, czemu moja bestisz się nie odzywa? Nadia, odezwij się.
Nie, bo mi się nie chce.
A, no to jej się nie chce, nie wnikajcie. O, te, śmieją się z mojej bestisz. Mm, mi się chce spać. Spać mi się chce. O, i bardzo dziękuję, że dobijam pięćdziesiąt ileś subów chyba, pięćdziesiąt trzy nawet. Bardzo wam dziękuję. Serio, Nadia, dobijam tyle. Nie robię sobie jaj.
Mhm.
Ja się cieszę. Ona mnie wycisza, bo sobie gadam normalnie i ona mnie wycisza, więc nie było tematu. No, tak to jest. Um, mm, mój pies, spokojnie. Jak przecież ja podłączyłam ten telefon głupi. No. Hmm.
Ej, będziemy sobie mówić, kim jesteśmy.
Chwila. Ja próbuję telefon podłączyć, a nie mówimy, czy kim jesteśmy. What the fuck? Jak to się podłączy telefon, bo mi się nie chce podłączyć.
Ej, a widzimy się w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy?
E, nie, Nadia, bo ja mam mało procent.
Aha. X D.
Więc ja za chwilę kończę filmik tu.
No tak czuję.
Jakby co tam, gdzie gadamy, to ja mogę jeszcze gadać, bo nie mam tam rozładowanego, no ale ja próbuję podpiąć telefon i nie mogę. Serio nie mogę.
Jak chcecie mnie dodać, to ja się nazywam Nadia siedem S sześć.
Tak, ja jestem sama w szoku, że ona to lubi. No ja za bardzo za tym nie przypadam. O, my mamy takie skiny, właśnie dlatego Nadia była tam taka gruba. I mamy takie skiny. Tu się, ja tak ją nazywałam, proszę nie wnikać, ale tu się nazywa, tu na dole Nadia Six Seven, coś tam, coś tam. Nie wiem, czy ja nie muszę kończyć filmu, bo muszę pokombinować, żeby podłączyć telefon. Więc powi... Nadia, pożegnaj się.
Nara przy mordy.
No, nie lubię. Nie, ona jest trochę nienormalna, więc papatki!